Hej, cześć, witajcie na naszym magicznym kanale. Z tej strony Patryk.
I Sylwia.
No i dzisiaj, tak jak w tytule widać, otworzymy sobie połowę tego booster boxa, który jest, no, jest świeżynką.
Dokładnie. Dopiero co odebrany z paczkomatu.
Dokładnie, także zapraszamy na film. To tak jak powiedzieliśmy, dzisiaj otwieramy sobie paczki z dodatku Destined Rivals, które sobie zaraz podzielimy. To już jest połowa booster boxa, druga połowa będzie na później.
18 sztuk.
Tak jest, 18. No i co? Ja mogę powiedzieć, że na kartach mamy Cynthię z Garchompem, czyli smoczą trenerkę, czyli raczej liderkę. Mamy Golda z Ho-Ohem. Mamy Giovanniego z Mewtwo i to jest taka najrzadsza karta z tego, co słyszałem w tym dodatku. No i oczywiście mamy po prostu zespół R. To są cztery motywy przewodnie tego dodatku. Ten dodatek skupia się na zespole R, na tych złych gościach, ale tak jak widać po Goldzie i po Cynthii, którzy są dobrzy, też na tych dobrych gościach, którzy ich zwalczają. To my mamy już podzielone.
Pół na pół.
Pół na pół. No i kto zaczyna?
O, ja mam do góry nogami, to ja może zacznę.
Dobrze, zacznij. Ja patrzę, czy wszystkie są dobrze. Są dobrze, daję na bok.
Dobra. <coughs> Polujemy na Mewtwo ze złym panem.
Tak jest. Giovanni.
A dla mnie to i tak będzie zły pan.
No zły jest, no. Przywódca zespołu R.
To na bok. Kodzik.
Tak, już będę tutaj robił sobie wystawkę.
Jedna?
Nie mam bladego pojęcia.
To próbujemy z jedną.
Spróbujmy jedną i strzelajmy od razu.
Woda.
Ogień. Dobra, jedną.
Mrok.
<laughs>
Basic Energy. No dobra.
Mroczna energia. Dobrze, to mamy mroczną energię. Nie wiem sobie.
Mankey. Mareep. Tarountula. Rattata. Spike Moose Gym.
Wow. <laughs>
Mudsdale. Team Rocket Orbeetle.
To wszystkie Team Rockety były wcześniej nawet.
Mudbray. O, ten jest Holololo.
I on jest pierwszą formą tego, widzisz?
Aha, okej.
To jest osiołek i osiołek większy. I mamy Team Rocket.
Team Rocket Ariana. Też Holololo. I Annihilape.
Annihilape. O! Annihilape jest bardzo fajny.
Dobrze.
Dobrze.
Next.
Next, tak jest.
<laughs>
Dajemy sobie tutaj standardowo rewersy. No a resztę na bok. Ja biorę może Golda, bo to chyba jest gold z Ho-Ohem. O, poszło bardzo prosto.
Nie do wiary.
No niemożliwe. Oczywiście kodzik na bok i jedna karta do przodu. Mamy gdzieś tu 0, 0.
Psycho. Psycho.
Woda.
Elektryczność.
Czy te energie nie są trochę inne jak ostatnio?
Znaczy, tak mi się coś wydaje.
Mnie też. Mamy tutaj trochę w porządku. Mamy tutaj Doliwa, czyli oliwkę dorastającą. Cynthię Gebajta, to jest właśnie ta Cynthia. Mamy Ethana, no dobra, to nie jest Gold, to jest Ethan. Quilava od Ethana, Team Rocket Nidorinę, Team Rocket Great Balla, Team Rocket Orbitla, Rapidasha, Team Rocket Nidorito i to jest Holo, Team Rocket Butterbot i Team Rocket Spidops. Śmiesznie, że teraz wszystkie praktycznie, które tutaj <laughs> będą, to będzie Team Rocket, Ethan, Cynthia.
Tak. Teraz ja. Prosimy Mewtwo za złym panem.
Tak, Mewtwo za złym panem.
Ale strasznie się łatwo otwierają, tak?
Tak, zaskakująco łatwo, prawda?
No. Dziwne.
A czyli dobre w porównaniu do tego, jak było ostatnio. No wiesz, jak było ostatnio.
No tak. Dobra, trawa.
Ogień. <laughs>
Patrząc. Smoliv, to też jest coś pewnie z tego.
Tak, to jest oliwka.
Oliwka, no właśnie. Torcik, czy torchik?
Torcik, dobrze.
Torcik? Torcik.
Torcik, tak.
<laughs> Team Rocket miał, miód, miał.
Miał.
Okej. Staryu, Misty Staryu, Ethan Spearsin, Barraskewda, Skuda, Team Rocket's Proton, Arcanine, Holololo.
Baraskuda. Arcanine. Uuu. To tam? Uuu, Team Rocket Articuno.
Team Rocket's Articuno też Holololo i Blaziken.
Blaziken, no. Bardzo fajne. Articuno, Team Rocketowy. Gdzie jest Dosdres?
Ja się nie znam, ja tylko otwieram. <laughs>
Dobrze. My mamy Giovanniego z...
O, tego pana chcemy.
Tak, Giovanniego z Mewtwo i tu już nie jest tak łatwo tworzyć.
I tak. Kot na bok.
Mhm.
Energia do przodu, nie do środka.
O, ogień.
A ja bym powiedział teraz, że to mrok. <laughs>
Psychiczne, no.
Mamy Team Rocket Porygona. Mamy Ethana Sudowoodo. Team Rocket Koffing. <laughs> Electabuzz. Team Rocket Transceiver. <laughs> Team Rocket Weezing. Granite Cave.
Mhm.
Team Rocket Larvitar. Pierwszy holo. Steven Baltoy. Właśnie Steven jeszcze jest.
Okej.
I Team Rocket Wobbuffet. Szkoda, że nie w full arcie, bo Wobbuffet fajny.
No.
Widziałem, jak wygląda bardzo fajny Wobbuffet.
Ale strasznie długie te nazwy.
Znaczy, trzeba pomijać nazwy Team Rocket.
Musimy chyba przyspieszyć, bo to do jutra nie...
No wiemy, że wszystko to będzie należeć do Team Rocketów.
No. Także. Kurczę, no bo to nam zejdzie do jutra. Jak powiemy te Team Rocket tego, Team Rocket tamtego.
Ethana, Cynthia, Steve'a.
Trawa.
Woda. <laughs> 0-0.
0, 0. <laughs> Mamy Team Rocket's Accounts.
Jeszcze przerwę ci na chwilę, ale żadna energia się jeszcze nie powtórzyła dzisiaj.
Tak? No na razie nie. No to może następna będzie trawa albo ogień.
Może.
Relor.
Reroll, tak.
Monkey. Team Rocket's Rattata. Team Rocket's Murkrow. Steven's Claydol. Probopass.
Mhm.
Probopass.
Tak. <laughs>
Houndoom, Team Rocket's Houndoom Holololo.
Tak, Houndoom. Jej.
Arven Skołet.
Skowet, który <laughs> napycha swoje policzki <laughs> jedzeniem.
Słodki. A też Holololo i Crustle.
Crustle.
Na razie nie ma nic ciekawego.
Jedyne co mnie... Ale z drugiej strony jedno co mnie cieszy, się nie powtórzyło jeszcze nic. Jeśli chodzi o, wiesz, o holo.
Nie no, powtórzyły.
W sensie mówię o takie zwykłe karty, ale...
Znaczy o tym. Znaczy to ja też mówię o zwykłe karty, które się tam powtórzyło coś przecież.
No tak, przy zwykłych tak, ale jeśli chodzi o te, czy te, to żadne.
Ale nie jakoś bardzo dużo. To żadne się jeszcze nie powtórzyło, no.
Większość jest taka unikatowa. Co prawda jest tu 182 karty w podstawie, więc to jest dość duży dodatek. Ale też nic się nie powtarza na razie.
Mhm.
Wiem, zaraz to się zmieni, już o tym powiedziałem.
Tak, bo to na początku zawsze o to ta nowa karta, a potem wszystko się powtarza.
Na co strzelasz?
No to trawę może w końcu.
A ja ogień. Mrok. Pierwszy raz powtórzony. Steven Baltoy, Ethan Sudowoodo, Arven Skowet, Team Rocket Leader Andrzeński, Cynthia Powerweight, Team Rocket Golbat, Mudsdale, Reroll w Holo.
Mhm.
Patrz, <laughs> Rotowash w Holo i mamy Ho-Oa Itanowego.
O, brakowało gościa. O! Ho X!
Piękny Itan. I to taki...
No, ładny. Fajny.
No i to jest właśnie Ethana i to jest z tego...
Mhm.
To jest właśnie ten Ho-Oh.
Mhm. No tak. No to już.
Piękny, numer 39.
No wiadomo.
<laughs> Wiadomo, jest to zwykły X, ale wciąż jest to X od Ethana, który trafia do koszulki, patrz jak ładnie pasuje.
<laughs> Mhm. No. Teraz mamy tą blondyneczkę.
Cynthię.
Blondyneczka, blondyneczka.
Garchomp Cynthii też by był fajny.
Oj, co byłoby fajne, tylko trzeba to trafić.
Dokładnie. Woda.
Ogień.
Jest 1-0.
Jest!
<laughs>
1-0. Proszę. Team Rockets Blip Bug.
Tak, Blipbug.
Team Rockets Larvitar. Stevens Beldum.
<laughs> Citadel.
Cetoddle. Jaki słodki, jak Edek.
Z tym zębem. <laughs> Citadel.
Team Rockets Proton. Team Rockets Nidoqueen. Stevens Metang.
Patrz, że to jest druga forma tego, widzisz?
Który? Ten?
Tak.
Aha, okej. Team Rockets Ekans, a to jest Holololo.
Tak.
Team Rockets Fluffy, też Holololo i Electivire
Electivire. Electivire, tak.
X! Uuu.
Czyli mamy dwa eksy, jedna po drugim.
No proszę! Czekaj, to troszeczkę to. O, tu jest dziurka.
I też pasuje żółty do żółtego.
No. Proszę! Yeah! 2 eksy!
Tak, mamy Electivire'a X i Ho-Oh X Itanowego.
Cena 2 złote. <laughs>
<laughs> Zapewne to jest zwykły X. Mamy Cynthię tak samo. I uwaga. Otwarło się. Kod na bok.
Prosimy Mewtwo ze złym panem.
Weksie, Fule i w ogóle.
Trawa.
Mrok. <laughs> Woda.
Woda.
Jednak woda jest w tym dodatku.
Jest.
Mamy Cynthię Gible, Skarmory, Smoliv, Torchic, Team Rocket Ampharos. O!
<laughs>
Wrócił Ogerpon <laughs> z tą kamienną maską tym razem.
Tego nie było. Mhm.
Team Rocket Great Ball, Andum, nie, Andauer, bo Audum to ten drugi. Mamy Taurosa.
Uuu. Tego jeszcze nie było.
I mamy Magcargo Itanowego.
Okej.
To ja wezmę jeszcze, mam dwie te blondyneczki, to wezmę sobie taką panią Mewtwo. Poprosimy.
W ogóle coś ciekawego. Na razie mamy eksy, to już jest coś.
No tak, ale Mewtwo ze złym panem, jakby się trafiło.
Tak.
Taram, taram, tam, tam. Trawa.
Stal.
Elektryczność. Dobra, jedziemy. Dipplin, Electrike, Tylo i tam Slugma.
Znowu Dipliny? Tu masz Magcargo.
To też ten z tego.
Tak.
Marnie Scrafty, TM Machine, Hippowdon, ale ma paznokcie jak nasz Bibi. Team Rocket Tarantula jest holololo. Misty Starmie jest holololo i Hydrapple.
Hydrapple. To jest, pamiętasz tego Diplina?
No wiem, te od tych jabłuszek.
Tak.
No.
Tym razem tego właśnie brakowało nam ostatnio Hydrapla.
No widzisz, to ci teraz wylosowałam.
I teraz mamy Hydrapla. Dokładnie. Jest Ethan. Zawsze nazywałem go Gold, bo w grach Gold i Silver on był głównym bohaterem, w którym się grało.
Mhm.
No i skoro gra nazywała się z nim Gold, to się nazywał Gold. <laughs> Tak samo jak Red ma na imię Red.
Okej.
<laughs> Według mnie.
Okej. Logiczne.
<laughs> Tak.
<laughs> Trawa.
Psychiczne.
No, coś na mnie idzie, paniacku.
Patrz. Rotom Mow. Kosiorka.
Rotomo tak.
Bardzo teraz potrzebna, bo trawa rośnie jak szalona.
Mhm. I kleszcze są.
Kleszcze są, tak, trzeba uważać. Growlithe, Swellow, Electabuzz, Urban Sandwich.
Ale bym zjadła taką kanapkę.
No, ja też.
O.
Team Rocket Arbok, Porygon Z od Team Rocket, Medicham w Holo, Cynthia Powerweight Holo i Cynthia Roserade.
Panie, porządną kartę proszę.
Dokładnie, mamy teraz po 9 boosterów, więc no fajnie by było coś więcej niż 2 eksy.
No.
Przynajmniej jakiegoś Secret Rare.
Tak. Jakiegoś poza skalą.
No, o, woda.
Elektryczność.
Aha, 1-1.
A.
<laughs>
<laughs> I tam z Pichu.
Tak, Piczu mały.
Ojujujuju. Yanma.
Mhm.
Misty Lapras. Primeape.
<laughs> Ten...
Kanapka. Misty Starmie. Ona chyba lubi wodne, bo tu drugi wodny, no.
Tak, bo to jest wodna trenerka.
Lapidasz. O, mamy w holololo nasz odkurzacz do trawy.
Rotom Mow.
Jak to się nazywa?
<laughs> Kosiarka.
Kosiarka właśnie.
Tak.
<laughs> I tam z Adventure.
Mamy Ethana.
I... <gasps> Crobat
<gasps>
X! 217 ma numer!
Tak, to jest już...
Jest! Poza skalą gostek! No, nareszcie!
Tak, to już jest secret. I to jest...
O, i ma taką minę jak ja rano, jak wstaję. No nie, no,
<laughs>
to jest nie do powtórzenia.
No wiem, to jest nie do powtórzenia, ale tak, mamy Crobata, proszę.
Jest.
Proszę.
No pięknie. No, mamy 217 na 182.
No, jest coś. To nie jest wcale źle, no. To jest dość daleko.
No.
Pokaż tutaj ładnie.
Proszę. Pokażę tutaj ładnie.
Jaki Crobat Team Rocketowy. No to mamy coś już.
No!
No to mamy Team Rocket Crobat X. Poza skalą. <laughs>
<laughs>
No to ja jeszcze chciałbym Mewtwo z Giovannim, to już w ogóle tak.
No, ze złym panem.
W ogóle istnieją podejrzenia, że zły pan jest ojcem Ethana. Jeśli dobrze pamiętam. <laughs> Mogę się mylić.
I'm your father.
No właśnie trochę taka sytuacja tutaj miała miejsce, że Ethan pokonuje wszystkich, pokonuje Giovanniego, sam zostaje trenerem, znaczy liderem sali i tak... A to był jego ojciec chyba. <laughs> Chociaż mogę się mylić, mogę mylić go z innym gościem, ale tak, takie są podejrzenia, takie <laughs> jestem twoim ojcem. <laughs> Dobrze, bo tak naprawdę ogień.
No, to elektryczność. Stal.
Patrz, zwykły Rotom.
O, zwykły odkurzacz.
<laughs> Odkurzacz.
To jest oczyszczacz powietrza?
On jest zwykły i to jest taki duszek, który wchodzi w różne sprzęty.
Aha, okej.
Dlatego wchodzi w elektryczne.
To jest jak oczyszczacz powietrza.
No trochę. Team Rocket Nidoran męski.
Chłop. O, to nie było chłopa.
Tak. Steven Carbink.
Mhm.
Taka skałka latająca. Arven Skwovet.
To ładny.
Liepard. Houndtail.
E kurde, ten to jest.
Ethan Pinsir. Mamy w holo Cetoddle.
Tu.
Uuu, a to nie jest ostatnia, to jest Orbital.
Orbitu! Wow, i poza skalą! 198 numer!
Tak, to jest Illustration Rare i Greedent, czyli to, <laughs>
Wow! Dobra, dawaj tego. Kurza twarz. Jak z takich kreskówek.
no, to jest Orbital, czyli taka biedronka, tylko że psychiczna, przejmująca kontrolę nad umysłami.
Biedronka. E kurde, dobrze, że mi do mózgu nie wleciała taka. A może mi właśnie wleciała?
<laughs> Nie wiem. Także mamy nasz Illustration Rare. Piękny.
Poza skalą. <laughs>
Poza skalą. I patrz, jedno po drugim. Jeden po drugim X, jeden po drugim poza skalą.
Kurza melodia. No to ja może teraz tych państwa wezmę wszystkich. Z tej radości.
Mhm.
Proszę Mewtwo ze złym panem.
<laughs>
Z faderem.
Z Vaderem, tak.
Waderem, faderem.
Vaderem.
Tararam, tararam.
O, roślinne.
Woda. A, 2-0.
Haha!
2-1, przepraszam.
To jest pierwsze roślinne w ogóle, jakie się trafiło, więc to tak w ciemno rzucałem.
No, tak. O, Nidoran chłopczyk. Hundur.
No, Houndour.
A, no, piesek. Beldum.
Mhm.
Wygląda jak taki biust.
A to nie, to jest ręka.
Dobra, przemilczę to. Chingling. Tego chyba nie było jeszcze.
Nie było dzwoneczka.
Spikemood Gym. Team Rockets Muk.
Mhm.
Mak. Muk.
Mak.
Mak. No.
I widzisz, tu jest ta rączka.
Ta galaretka.
Potem się dołącza tutaj i tutaj i się jakby robi w takiego robocika.
Aha. No dobra. To jest zaawansowana już technologia. Stevens Metang. O. Weezing Holololo. Electrike.
Elektrykę.
Elektrikę. Holololo. I Artiku.
Articuno.
No
No nie, ale był...
i pip. <laughs>
<laughs> No i był Beldum i Metang. Jeszcze Metagrossa brakuje. To już jest w ogóle taki... Ma cztery nogi już. <laughs> No dobrze. Mamy Team Rocket. I Team Rocket będzie skrywał, miejmy nadzieję.
Mewtwo ze złym panem.
Dokładnie tak. A to jest tak. Kot. No, bez przesady, nie tyle na raz. Kot na bok. Energia i
Ogień.
woda. <laughs> Druga trawa z rzędu.
Mhm.
Roselia od Cynthi. Nie było jeszcze, było Roserade. Porygon.
A, ogrzewacz!
Hitrotom. Teraz piekarnik.
Aha.
Piekarnik.
Okej.
Widzisz, tu jest klapa.
No dobra, <laughs> faktycznie.
To mamy już cztery rotowy.
Myślałam, że kaloryfer.
Merani Impidimp.
Mhm.
<laughs> Diabełek. O, mamy Ogerpona z wodną maską.
Aha. No tak, tak.
Mimikyu, Team Rocketowy. Ten próbuje udawać Pikachu.
Mhm. Mhm. Ale mu coś kiepsko wychodzi.
Tak, Team Rocket Archer. Holo Breloom.
Mhm.
Holo Ampharos.
O, Regirock X!
I Regi. Tak jest, Regirock X. Jeden z Regich.
Ale nie jest poza skalą. Ale jest X!
Nie jest, ale jest ładny Regi.
Więc cieszymy się.
Naprawdę podobają mi się te holo, że są teraz takie z gwiazdkami, od kiedy je zmienili.
Ładny, no. Ale fajnie wygląda.
Tak.
Podoba mi się ładnie. Ładna karta.
Regi jest śmieszny, to jest wielka skała po prostu taka.
Mhm.
Widzisz, że tu ma oczy, tu ma ciało, resztę takie skały.
Mhm. To wszystko widzę.
No dobrze.
<laughs> Wszystko widzę.
To jest nasz trzeci X.
Tam ma oczy, tam nie ma.
<laughs> Tak jest.
Dobra. Przedostatni mój boosterek, proszę Państwa.
Uuu, no tak, to już tak.
Tu chciałam takiej nadać dramaturgii, żeby Wam się za bardzo nie nudziło.
<laughs>
Bo jak czasem się ogląda inne osoby, które otwierają boosterki, to ja nie nadążam spojrzeć, a tu niestety
Tup, tup, lecą, lecą, lecą. Tak, my nie jesteśmy tym typem człowieka.
nie, u nas jest troszeczkę wolno.
No spokojnie, powolutku.
U nas jest po ślimaczkowemu. <laughs>
Tak, ja bym dał elektryczność.
No to ja dam tą wodę, no. Mrok.
Jest mrok.
Grimer.
No.
Tarantula. Magikarp. Pichu. Team Rocket Petrel. Trochę tak jakby po alkoholu. Starmie. Hippowdon. Growlithe Holololo. Granite Cave. O, ładny ten, ładny obrazek.
No.
W Holololo i <gasps> Dondozo X! 066 numer! Proszę, wodny X. Tak, wodny?
Tak.
Wodny X.
Zauważyłeś, że trafiamy na przemian? Jak ja trafiłem Exa, to ty trafiłaś Exa. Znaczy, jak ty trafiłaś, to ja.
Aha, faktycznie, no.
Potem jak ty trafiłaś full, ja trafiłem coś. <laughs> I teraz znowu X za Exa.
No to mam nadzieję, że trafisz Xa w następnym.
Żeby było więcej, tak?
Ale ten fajny.
No,
Tylko ma paszczenkę, kurde.
Dondozo jest śmieszny, bardzo śmieszny.
To taki wieloryb trochę.
No trochę tak. On jest... Pamiętasz Tatsugiri, taką rybkę sushi?
Misiu, czego ty ode mnie oczekujesz, no?
Taką mizialiśmy ją kiedyś tak na opakowaniach. Taka rybka.
Czy ja choć co miziałam na tych opakowaniach?
<laughs> To też prawda. To była taka rybka i on ją zjada i tworzą razem duet. On ją na język kładzie i... <laughs>
Dziwna koegzystencja.
Bardzo dziwne.
Nie mnie to oceniać.
Dokładnie.
Ale no... Szaleństwo.
Tak samo jak miałeś gdzieś tu baraskudę, taką rybę.
Mhm.
Jest jeszcze kremorant,
Kremówka?
czyli jak to po naszemu by było, to jest ten taki ptak, co zjada ryby.
A, wiem, ale no...
No właśnie, no to
Jakbyś mnie nie zapytał, to bym wiedziała.
on jak nurkuje, to jedną baraskudę chwyta w pysk i potem pluje nią w przeciwnika.
No.
<laughs>
Za stara jestem na to. <laughs>
Dobrze, woda.
Trawa. Nie idzie mi dzisiaj.
Elektryczność. Reroll. Grimer. Undower. Magikarp.
Uuu.
Secret Ash.
Sakret. To jest sakret, nie secret.
Zresztą Secret. No. Team Rocket Hypno.
O, jego też nie było.
Hypno jeszcze nie było. Arbok chyba był.
Nie.
Combusken.
Też nie kojarzę.
Combusken w Holololo. Tu masz perełkę.
Taka piosenka była.
<laughs> Dobrze. Mamy Clamperta.
Mhm.
Clamperla. Pamiętasz tam taki ogonek w wodzie?
Nie.
To jest... No dobrze. I mamy Team Rocket Zapdosa.
No dobrze.
Patrz, jest Articuno, Zapdos, jeszcze Moltres, czyli 3.
Mhm. Jeszcze Mewtwo ze złym panem.
Tak jest.
Tego nam brakuje.
Dokładnie tak.
Dobra, kodzik, proszę.
Na bok.
Niech będzie, że ta trawa, no.
A ja powiem ogień.
Wiesz, że też pomyślałam o ogniu? Ale dobrze, że powiedziałam trawa.
O! 2-2?
2, 2. Taram, taram, tam, tam.
Drowsy.
Drowsy.
Toedscool.
Toedscool.
Toedscool, tak.
Kurczę. Impidimp. Buizel. Biedny taki smutny, no tu.
Piesel. No.
Milotic. Team Rocket's Factory. Lurantis.
Mhm.
Też nie było chyba tej pani.
No nie.
Applin z Holololo. Mimikyu Holo Olo i <gasps> Anihilip. Hala, no był.
Anihilate był. Ale dużo się nie powtarza i to mnie cieszy. Co prawda mamy te 182 podstawy, tak jak mówiłem, to jest co się trafiać, żeby się nie powtórzyć, ale no i
No tak. Mhm. Ostatni boosterek.
tak pamiętaj, wyciągnęliśmy z pudełka z jednej strony.
Mhm. Może z drugiej się też to trafi.
Może tak być. Zobaczymy w następnym odcinku.
Zobaczycie w następnym odcinku.
Dokładnie. Walczące.
Czekaj, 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 czekaj. Psychiczny. Yes!
Ostatnim pakietem wygrałeś.
<laughs>
<laughs> Wygrałaś.
Yes!
Shroomish, którego jeszcze nie było.
Mhm, nie było.
Skarmorego chyba też nie było.
Też nie było.
Toedscool był.
Tak.
Koffing był.
On wygląda jak palec u nogi. Nie wiem, czy to mi się tylko tak wydaje.
<laughs> Tu jest jakby... Bo to jest taka ośmiorniczka i tu są te jej macki, tylko że ona jest lądowa.
Dlatego, że toe, nie? Bo toe to jest nie toad, tylko toe, nie?
Toad. Aha. Toad.
Po angielsku to jest palec duży u nogi.
Mhm. No tak.
Dlatego mi się kojarzy z dużym palcem u nogi.
Mamy Koffinga. To jest Morgrem, czyli ten imp, druga forma.
Mhm. A nie było tego też.
No nie było Morgrema. Tu masz Toedscruel,
Mhm. Aha.
czyli większego. Tu mamy, o, Spiritomba od Cynthi. Holo Nidoran żeński.
Mhm.
Holo Kangaskhan, którego też nie było. I Zamazenta.
Zamazenta.
Jest jakaś legenda.
Okej.
No co? Powiem, że trzeba podsumować.
Podsumujmy.
Trafiliśmy dużo Holo, które są nawet fajne. Mamy już Uno, czyli Articuno, Dos, Zapdos, ale jeszcze nie ma Moltresa. Mamy bardzo dużo ciekawych. Blaziken jest tutaj. Spidops, Annihilape kilka razy. No ale oczywiście najważniejsze co jest, to to, że trafiliśmy sporą ilość eksów, bo mamy Ethana Ho-Oha, Electivire'a, Regirocka, Dondozo. No i oczywiście mamy Orbitla, który jest Illustration Rare i Secret Rare'kę Team Rocket Crobata, który no w ogóle tutaj jest chyba najbardziej cenny i najlepszy z tego całego dzisiejszego openingu, bym powiedział. Bo to na pewno.
A kto go trafił?
No oczywiście, że ty. No i nasz wynik, jak dobrze widzicie, jest 3-2 dla Sylwii. Więc tym razem to ona wygrywa.
Dziękuję. W nagrodę co?
Tak jest.
Rosołek?
<laughs> Może. No to co? To jest koniec dzisiejszego openingu. Część następna prawdopodobnie za tydzień. No a do tego czasu co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Napiszcie, jakie wy karty trafiliście, jeśli kolekcjonujecie.
Kolekcjonujecie?
Tak, trudne <laughs> słowo.
<laughs> Tak jest.
Pokemony i macie też ten dodatek. I widzimy się w następnym filmie.
Za tydzień. Tak jest. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!